Pędziłam ulicą na złamanie karku, a moje myśli pędziły mi w głowie. Jak mogłam tyle przegapić? Daisy była kolejną ofiarą brutalnego świata, która nie wiedziała, jak dbać o swoje bezpieczeństwo. Cały czas była na wyciągnięcie ręki, a teraz zaczyna mi się wymykać. Najpierw rozdarta, podtapiana, rzucona w bezkresną głębię plastikowych worków i kartonowych pudeł. Ale dosyć tego!
Wracaj tu natychmiast!
Darmowe słodycze! Darmowe słodycze!
Wracaj tu!
Darmowe!
Wracaj!
Darmowe!
Wracaj!
Darmowe! Darmowe!
Zajmę się tym!
Tylko nie rób niczego głupiego!
dziesięć na godzinę to załatwi sprawę.
sto jeden!
Gumball, co ty masz ze wzrokiem? Ściągasz tylko kłopoty! Co ty masz ze wzrokiem? Ściągasz, ściągasz tylko, tylko, ściągasz, ściągasz tylko, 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 tylko kłopoty!
Nie chcę patrzeć!
Zajmę się tym! A, wszystko dobre, co się dobrze kończy.
Chodźmy do domu zrobić badanie tomograficzne oraz analizę krwi.
A, a? Ojejuśku.
Hmm?
To się wcale nie dzieje. Dzieje.
Anais, nic ci nie jest, nic ci nie jest, nic ci nie jest, nie jest.
Dobra, jednak wyzdrowieje.
Jak dobrze, że się obudziłaś.
Co? Co się stało?
Pamiętasz, że mieliśmy nie robić niczego głupiego przez cały tydzień?
Anais nie może być narażana na żadną formę głupoty przez cały tydzień.
Aż dziewięć dni!
A!
I wtedy odpłynęłaś na trzydzieści sześć godzin.
I dwanaście pieluch.
Co teraz, doktorze? Jakie są rokowania?
Objawy to regularne bóle głowy, stres, uderzenia w czoło i odgłosy bolesnego zażenowania. Ta choroba to rodzina, a na to nie ma lekarstwa.
Nie, uczę się w szkole życia. Wychowuję troje dzieci i jednego męża.
Nie można kupić ani jednej paczki?
Jest koniec miesiąca, a ja pracuję w firmie bez perspektyw i dostaję za to orzeszki. I na dodatek to nie jest przenośnia.
To po co tu przyszliśmy?
Ponieważ poprosiłam o zaliczkę następnej wypłaty i się zgodzili.
Super! Znam miejsce, gdzie można było wywieźć cały wózek za dwadzieścia pięć centów. Nazywa się Wiek dziewiętnasty.
Nie, jeśli się szuka dobrej okazji.
Co mama robi?
Węszy obniżkę cen. Rodzina mamy zawsze miała wyjątkowy talent do oszczędzania. Na przykład, gdy miała sześć lat, strzyżono ją pod garnek. Ale rodzice nie chcieli porysować brzegów garnka, więc z oszczędności obwiązywali jej głowę sznurkiem i podcinali włosy.
Półka trzynasta!
Zobacz, mieszczę się w swój ślubny garniak.
Richard, za tobą jest lustro.
Oj, kiedyś go tu nie było.
Okej, chcesz coś powiedzieć? Słucham.
Szacun ją!
Nie, wyraźnie powiedziałam, że wy macie wzbudzać szacunek. Idź, włóż na siebie coś sensownego. Normalnie! Wiecie co? Niczego bym nie zmieniła.
Walka na żarcie!
O nie, mój drogi, to jest wojna na żarcie! Ha!